W przeszłości rzeczywiście papieże odgrywali większą rolę, także polityczną czy militarną, ponieważ przez tysiąc sto lat istniało państwo kościelne od ósmego wieku, od roku siedemset pięćdziesiątego czwartego do roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego i papieże byli jednocześnie królami, mieli swoje państwo kościelne, mieli swoje wojska, swoje armie i włączali się także do konfliktów zbrojnych, które się toczyły w ówczesnej Europie i papieże byli jednocześnie tymi, którzy nakładali korony wszystkim europejskim królom. W związku z tym to oddziaływanie było bardzo mocne i można powiedzieć, że wręcz takim zwornikiem tego całego systemu politycznego świata przez stulecia było papiestwo. Natomiast dzisiaj no, papież ma symboliczny Watykan, czyli nie ma tego dawnego państwa kościelnego i to dzisiejsze oddziaływanie jest bardziej, można powiedzieć, moralne, duchowe czy symboliczne, ale to jest ciągle oddziaływanie bardzo skuteczne i ciągle w grze międzynarodowej dużym, ważnym graczem jest papież i Watykan.
Cała rozmowa na kanale Żeby Wiedzieć.